Hej siemanko, z tej strony Leon i dzisiaj dawno nie było odcinków, więc z tej okazji zagramy sobie w Adopt Me i zaadoptujemy dziecko, więc więcej nie przedłużam i zapraszam do oglądania. I pójdziemy sobie najpierw do adopcji. Tu. Wchodzimy sobie. Baby. Co to za dziecko? Umiesz mówić? Nie wiem. Chodź za mną, dziecko. Dziecko. O, zaprosił mnie do rodziny. Chodź, dziecko, bo trzeba się umyć. Śpij sobie słodko. Chodzimy. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To dla mnie bardzo ważne. Pójdziemy sobie do domku. Spróbuję go obudzić. Halo? Nie obudzi się. Trzeba go zmusić do obudzenia. Idziemy sobie. Tu, tu, tu.
A.
A, nie.
E. E.
Nie płacz, dziecko.
Mama.
Jest.
Mama.
Tatą jestem. Bezdomnym.
Mama.
Co?
Mama.
O, weszło same.
Mama.
Ty.
Mama.
Ja jestem tata. Pić ci się chce? I chcesz się pobawić? To pójdziemy z... Ble. Co się stało z jego awatarem? Nie wiem.
Mama.
Ja jestem tata.
Pić, pić.
Pić? Kawka może być?
Tak.
O, umiesz mówić. Ciekawe, jak to się stało. Proszę, kupisz sobie, masz pieniążki?
Mam.
To kup.
<laughs> Oblewam cię.
Ten co to jest? Fajnie. A! Ale patrz, jakie pszczółki. Dziecko, widzisz?
Psiały. A.
Pścioły, tak.
A.
Może do ula chcesz wejść?
Nie lubię psułek.
To uciekamy, żeby nas nie pogryzły. Pogryzły? No. Dobra, nieważne. Tu. Chcesz się bawić?
Tak.
To przechodź, piesku.
Okej.
Schodź z moich ramion. Ty też rób slalom. I tu wejdź.
Co to?
Uuu. Skacz, skacz. Co z tego, że to jest dla pieska? I chodź na huśtawkę.
A.
Już się pobawiłeś? Nie jest. Chodź.
A.
Na huśtawkę.
Ała.
Pić ci się chce? Przed chwilą piłeś. Piłeś przed chwilą.
He.
Chodź na rączki.
He.
Będziemy sobie patrz, patrz jak fajnie. Widzisz? Skaczemy. Pić, znów ci się chce picio? Za chwilę pójdziemy na kemping. Jak tak chcesz, to będziesz tak mieć. Kupisz? Dziecko, kupisz? Czy mam ci kupić? Chcesz slip? To szybko kup picie i uciekamy.
Nie, psoły. A.
Kup picio! Żeby ci nie było, żebyś nie był tyn. No, tyn. Ładny ten kotek. Twój?
Oblabowałem.
Dlaczego kupiłeś picie dla dorosłego?
A kogo to kotek?
Twój.
Nie. A zaadoptujemy jakiegoś zwierzaka?
Można.
O, dzięki. O, pomocy. Ała.
Nie bij się.
A, pomocy.
Stój, dziecko.
A,
Opętane dziecko.
ała.
Idziemy. Czy ty się już nie...
Łe, łe.
Chcesz spać, czy na kemping? A na kempingu można.
Chcę zwierzaka.
Co zwierzaka możesz?
Chcę zwierzaka.
Zwierzaka. A dać ci zwierzaka?
Tak.
No okej, to ci dam.
Chcę zwierzę.
Proszę, masz slajda. Zwierzaka chcesz? Proszę bardzo.
Nie mogę ci dać zwierzaka. Maskotka.
Ale ja chcę lepszego, tego pingwinka.
Ale on jest ultra rare i jest zablokowanym itemem.
Ja chcę.
Musisz się zgodzić na to.
Ja chcę. Nie, ja chcę pingwinka.
Pingwinka ci dam później. Najpierw kotek, żebyś miał doświadczenie na pingwinka.
Nie. Nie chcę, ja chcę pingwinka.
To ci za chwilę dam pingwinka.
Mama.
Cio?
Daj mi go.
Go?
Tak.
Ale on jest taki fajny. Idź spać. Dziecko, idź spać.
Okej.
Ty już umiesz chodzić. Co? Jak to się stało? Stąd tu? Chodź.
Darmowe pianki.
Musisz do szkoły iść.
Aha. Daj mi pingwinka.
Wsiadaj.
Daj mi go.
No najpierw do lekarza, ale nie mogę ci go dać.
Daj mi go. Daj mi go.
You and a trade to jest jakby ultra rare item i legenda o...
Daj mi go, albo z tobą nie gadam.
No ale nie mogę.
No to papa.
I gdzie jest lekarz?
Rozłączam cię.
Tutaj jest.
Daj mi pingwinka i to w tej chwili.
No okej, tylko najpierw to się musisz uleczyć. Czekaj.
Nie, nie.
Musisz...
O, co to?
Weź sobie złote jabłko. Złote jabłko sobie weź.
Regeneracja 55.
Tak.
Daj mi tego pingwinka.
Ale dziecko.
Albo się zamienię w potwora.
Ale patrz. Bo jest taki problem.
Jestem potworem.
Jak ty zmieniłeś skina w 5 sekund?
Po prostu jestem potworem, a nie normalnym dzieckiem.
Chodź, idziemy do szkoły. Jak uleczyć pingwinka?
Daj mi go.
Ale ja nie mogę, w tym jest problem.
Daj mi go.
Ale mamy problem taki leciutki, wiesz? Bo ja...
Daj.
Czekaj. Muszę gdzieś pójść. Prowadzi mnie gdzieś. Czekaj. Pyk. Dobra.
Ała. Co ty ze mną robisz? Daj pingwinka albo zamienię się w demona. Ła.
Ale ja nie wiem, jak go zrobić tak, żeby mógłbym go wystawić na tradzie.
Daj mi go do ekwipunku.
Ja nie mogę go wystawić na tradzie, synek.
Możesz.
No, nie wiem, czy mogę, wiesz? Tutaj mi pokażę za chwilę. Stop GPS. No to daj tego trade'a. To by było na tyle. Odcinek się już... Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żeby wam już nic nie ominęło, i dzwoneczka.